Biała kiełbasa to symbol odrodzenia i tradycji na świątecznym, wielkanocnym stole, ale świetnie sprawdzi się także na szybki, domowy obiad. Cześć, mam dla Ciebie pomysł na smażoną białą kiełbasę. A konkretnie smażoną białą kiełbasę w sosie musztardowo-śmietanowym. Rozgrzej smalec lub olej na patelni, a następnie ostrożnie połóż białą kiełbasę. Smaż na średnim ogniu około 10-15 minut, obracając co kilka minut, aż równomiernie się zarumieni. Po usmażeniu przełóż na talerz. W razie potrzeby dodaj więcej tłuszczu i wrzuć cebulę pokrojoną w piórka. Smaż 4 do 5 minut, mieszając, następnie dodaj posiekany albo starty czosnek i smaż jeszcze minutę. Następnie wlej pół szklanki białego wina. Jeśli nie używasz wina, to możesz wlać bulion lub czysty, przelany przez sitko rosół. Gotuj około minutę, tak aby alkohol częściowo odparował, a potem dodaj musztardę oraz miód i dobrze wszystko przemieszaj. Zagotuj ponownie sos i gotuj kolejne 2 minuty, a potem wlej śmietankę 30% i dobrze wszystko przemieszaj. Dodaj też pieprz i sól do smaku oraz suszony tymianek albo inne ulubione suszone zioła. Gotuj sos 3-4 minuty, aż zgęstnieje, po czym dodaj kiełbasę. Podgrzewaj jeszcze tak z 3 minuty, polewając sosem kiełbaski. Kiełbaski powinny być ciepłe, a sos powinien zgęstnieć. Podawaj oczywiście z ulubionymi dodatkami. Smacznego i udanego, błogosławionego dnia!